Podczas poniedziałkowego briefingu radomscy parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości skrytykowali działanie władz Radomia i spółki MOSiR odnośnie budowy Radomskiego Centrum Sportu przy ulicy Struga. Zarzucili im brak profesjonalnego nadzoru nad tą inwestycją. Zażądali także od prezydenta Radosława Witkowskiego dymisji wiceprezydenta Konrada Frysztaka i Grzegorza Janduły, prezesa spółki MOSiR. We wtorek na zarzuty polityków PiS odpowiedział Mateusz Tyczyński, dyrektor Kancelarii Prezydenta Radomia.
Pan poseł Marek Suski zresztą nie pierwszy raz mija się z prawdą. Nie jest prawdą, że nie ma elementów trybun mobilnych. Te elementy trybun mobilnych są odebrane, są zabezpieczone i są w posiadaniu MOSiR-u. Nie jest też prawdą, że nie ma konstrukcji zadaszenia na stadionie piłkarskim. Ta konstrukcja jest wyprodukowana, zabezpieczona w hali i magazynowej i jest w posiadaniu MOSiR-u.
Według Mateusza Tyczyńskiego politycy PiS nie pierwszy raz podają nieprawdziwe informacje dotyczące budowy Radomskiego Centrum Sportu.
Żeby nie być gołosłownym, dokument. Protokół częściowego odbioru robót z osiemnastego roku. Zaznaczona trybuna główna, konstrukcja zadaszenia. Wartość robót wykonanych w okresie rozliczeniowym. Podpis reprezentanta firmy Maxto, która dzisiaj twierdzi, że tego fizycznie nie ma. Więc pojawia się pytanie, kiedy były podawane nieprawdziwe informacje. Takie protokoły są w posiadaniu MOSiR-u.
Jak mówi Grzegorz Janduła, prezes spółki MOSiR, inwestor płacił wykonawcom tylko za to, co zostało zrobione.
Nie jest prawdą, że wydaliśmy piętnaście milionów złotych, nawet nie wiem, skąd się ta kwota wzięła, yy, niezgodnie z jakimiś przepisami. Za wszystko, za wszystko płaciliśmy zgodnie z umową, zgodnie z, z protokołami odbioru.
Prezes MOSiR-u odniósł się także do zarzutów o zatrudnieniu jedenastu pracowników dla potrzeb R C S-u, mimo że inwestycja nie jest jeszcze zakończona.
Stanowiska, które znajdują się w strukturze MOSiR, nie oznaczają, że ci ludzie faktycznie pracują. To jest tylko plan na przyszłość. Na moment, kiedy hala zostanie, zostanie oddana do użytku.
Według Grzegorza Janduły menadżerce hali została wypowiedziana umowa. Kierownik obiektu to osoba, która w MOSiR-ze pracuje już kilkanaście lat i w tym roku przejdzie na emeryturę. Panie sprzątaczki pracują natomiast na jednym z radomskich basenów. Mateusz Tyczyński zaapelował do polityków Prawa i Sprawiedliwości, aby reprezentowali interesy radomian, a nie interesy prywatnych firm.